Pora na nowy odcinek na moim kanale, może nawet nowa seria, takie poradniki dotyczące poruszania się po tarczy, jakby zabawy z liczbami, czyli to, na czym opiera się cały dart. Pierwszy odcinek z serii Double 17, czyli jedyny double, którego nie trzeba trenować. I już tłumaczę, o co chodzi. Mamy praktycznie dwie tradycyjne drogi schodzenia w darcie, czyli przez podwójną dwudziestkę bądź przez podwójną szesnastkę. Przez podwójną dwudziestkę, jeżeli trafiamy pojedynczą dwudziestkę, schodzimy na double 10 i kolejno na double 5, czyli 3 te double już mamy załatwione. Przy double 16 to jest 16. Jeżeli trafiamy pojedynczą szesnastkę, zamiast podwójnej przechodzimy na double 8, później double 4, double 2 i double 1. Tak mamy załatwione już kolejne 5 dubli, czyli 8. Podobne, aczkolwiek nie aż tak tradycyjne drogi, to jest double 18. Trafiając pojedynczą osiemnastkę przechodzimy na double 9, double 12, trafiając pojedynczą dwunastkę przechodzimy na 6 i na 3. Więc tutaj mamy już kolejne 5 dubli załatwione. Jest jeszcze droga bardzo popularna przez Mensura Suljovicia. On właśnie najczęściej rzuca przez tego dubla, próbuje kończyć, czyli double 14, double 7. Zostają nam jeszcze takie double jak double 11, double 13, double 15 i double 19. Double 19 jest dosyć wysokim doublem, tuż po bullseye i po double 20 i wykorzystujemy go najczęściej przy checkoutie 98, gdzie rzucamy przez potrójną dwudziestkę i przez podwójną dziewiętnastkę. Później mamy double 13 i double 11, dwa dosyć podobne double, gdyż one przydają nam się, gdy mamy do końca 60 parę punktów i próbujemy dorzucić singla bądź trebla. Singla oczywiście, który da nam pewny bullseye i tutaj mamy przykład 62 punkty do końca. Rzucamy tę dwunastkę, jeżeli trafiamy pojedynczą, mamy bullseye, ale jeżeli trafimy potrójną dwunastkę, mamy wtedy zamiast 62 punktów dorzucamy te 36 i mamy 26 do końca, czyli właśnie podwójną trzynastkę. I podobny przykład przy 64 punktach, jeżeli mamy dwie lotki, czyli na przykład mieliśmy 84 do końca, chcieliśmy trafić potrójną dwudziestkę na podwójną dwunastkę, ale trafiliśmy jedynie pojedynczą dwudziestkę, mamy 64 punkty do końca. Jeżeli nie mielibyśmy presji ze strony przeciwnika, wtedy oczywiście rzucamy potrójną ósemkę na podwójnego topa, bądź potrójną szesnastkę na podwójną ósemkę, ale właśnie, jeżeli jest presja od przeciwnika, jeżeli musimy się spiąć, jeżeli musimy mieć pewną lotkę na podwójnej, wtedy rzucamy przynajmniej pojedynczą czternastkę na bula, albo jeżeli trafimy potrójną czternastkę, to mamy do końca właśnie podwójną jedenastkę. To można zobaczyć często u prodarterów. Oczywiście na niższym poziomie skupiamy się bardziej na tych podstawowych dublach, czyli dwudziestki, szesnastki, ósemki, czwórki i tak dalej. Ale oczywiście tutaj, jeżeli jest presja od przeciwnika, to tak to wygląda. Zapytacie się jeszcze o double 15. Jak to wygląda w kwestii double 15? Jest jedna sytuacja, w której to double 15 może nam się przydać. Mianowicie checkout 90. Oczywiście Ten checkout można zrobić na wiele sposobów, m.in. przez bullseye i topa, przez 25-15 środek, przez 25 potrójne 15 double 10, czy przez 2 razy 25 i topa, ale jeżeli jest presja od przeciwnika, często próbujemy przez dwudziestki. Jeżeli trafimy potrójną dwudziestkę, właśnie pierwszą lotką, to wtedy wykorzystujemy właśnie double 15. A kiedy wykorzystamy double 17? Nigdy. I dlatego to double 17 nie jest za bardzo nam potrzebne. Oczywiście, jeżeli jest jakaś tam presja, jeżeli ktoś ma dobrze wbitą lotkę i sobie przyceluje, tak robią czasami prodarterzy i macie na przykład 154 do końca, trafiacie pierwszą lotką potrójną dwudziestkę, drugą dorzucacie i wtedy zostaje wam właśnie podwójna siedemnastka. Są różne inne przykłady do wykorzystania tego dubla, ale przy tradycyjnych drogach schodzenia, tak jak przedstawiłem przy innych dublach, tego przy double 17 nie ma. Jedyny double, który nam się nie przyda, to double 17. I jeżeli trenujecie zegar, to double 17 możecie pominąć. W tym odcinku to będzie na tyle. Myślę, że jest jeszcze dużo do powiedzenia w kwestii takich matematycznych podróży po tarczy i myślę, że kolejny taki odcinek, jeżeli ten się przyjmie dosyć dobrze na moim kanale, już niedługo. Zdrowia!